Potrzeba drewna. Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir. Potrzebujemy więcej drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Obiekt musi przylegać do istniejącego składu zapasów.
Tak jest, szefie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Złoto wpływa do naszego skarbca,
Ser. Tak jest, szefie. Czego? Ruszać się, psy. Tak jest, szefie.
Możesz na nas liczyć.
Tak jest, szefie. Co tak daleko?
Jesteśmy atakowani.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Wiadomość od emira.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, graj, czekaj.
Zwycięstwo!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Jakieś polecenia?
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Tak jest, szefie. Jesteś czczony jak najbardziej prawy człowiek w całym królestwie, sir.
Tak jest, szef.
Tak jest, szefie.
Dokąd idziemy?
Tak. Ruchy, ruchy! Tak jest, szefie. My są pałkarze. Nadchodzimy. Czego ci trzeba? Ruszać się, psy. Tak jest, szefie. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Jesteśmy atakowani. Jesteś czczony jak najbardziej prawy człowiek w całym królestwie. Czekamy na rozkazy.
Czekamy na
Tak jest, szefie. Czego? Ruchy, ruchy! Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze.
Czego ci trzeba?
Szarżowa! Nadchodzimy.
Bzdury! Kolejna porażka, niech to szlag.
Zwycięstwo! Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Tak jest, szefie. Tak jest, szefie. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy. Co, tak daleko? Tak jest, szefie. Nasz skarb pustoszeje. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Tak jest, szefie. Jesteśmy atakowani.
Lwy atakują.
Czego? Co tak daleko?
Tak jest, szefie. Tak jest, szefie. Co tak daleko?
Wiadomość od opata.
Już wyruszamy.
Pilnuj się, mściwy ze mnie człowiek.
Tak. Ruchy, ruchy! My są pałkarze. Tak jest, szefie. Czego ci trzeba? Co tak daleko? Jesteś czczony jak najbardziej prawy człowiek w całym królestwie, ser. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Nadchodzimy.
Wiadomość od opata.
Zapamiętam sobie tę porażkę i odpłacę ci za to.
Zwycięstwo!